StudioPlotagon przedstawia serial Wilczykowie, odcinek dziewiąty. Paulina przeszkadza Jakubowi i Aleksandrowi. Aleksandro, fajnie, że oglądamy razem ten fajny film, tylko ty i ja. Nie sądzisz?
Tak, Jakub, też tak sądzę. Mam nadzieję, że żadna osoba nam nie przeszkodzi podczas oglądania filmu.
Oby na pewno.
Co? No chyba sobie żartujecie. Jakub i Aleksandra oglądają razem ten film. O nie, nie pozwolę im na to. Jakub i Aleksandra, przestańcie oglądać ten film. On jest nudny i żenujący do oglądania.
Idź stąd, Paulina. Nie widzisz, że chcemy obejrzeć ten film w spokoju?
Mój brat ma rację. Idź stąd i zostaw nas w spokoju. Chcemy obejrzeć ten film w ciszy.
Nie obchodzi mnie to. Macie przestać oglądać razem ten film, bo inaczej wezmę pilota i wyłączę ten durny telewizor.
Paulina, bądź cicho przez chwilę. Próbujemy oglądać ten film w spokoju. Więc nie odzywaj się do nas przez chwilę, bo inaczej zawołamy mamę.
No właśnie.
Sam się ucisz, Jakub. Jesteś tak samo żałujący jak Aleksandra.
Aleksandro, zaraz wrócę. Muszę poważnie pogadać z Pauliną.
Dobrze, Jakub, poczekam na ciebie.
Paulino, ile razy mam ci jeszcze powtarzać? Nie przeszkadzaj nam podczas oglądania tego filmu. A ty cały czas nam przeszkadzasz. Więc zamierzam.
Powiedzieć to mamie. Nie ma opcji. Nie będziesz wołał do mamy. Zamierzam cię uderzyć w policzek. Przygotuj się na to.
Ała, powiem to mamie. Minęła minutka.
Paulina, co jest z tobą nie tak? Czemu uderzyłaś w policzek swojego brata? Najpierw uderzyłaś w Aleksandrę, a teraz w Jakuba. Wiesz co? Dostajesz karę na miesiąc. Do pokoju marsz, natychmiast.
Dobra mamo, już idę.
Koniec odcinka dziewiątego. W następnym odcinku Paulina ucieka z domu. StudioPlotagon Produkcja dwa tysiące dwadzieścia trzy.